F A B X Forever Active Boost. F A B X Energy Drink. Napój energetyzujący gazowany z dodatkiem witamin, inozytolu i tauryny, bez kalorii. Planujesz intensywny trening albo czeka Cię wyczerpujący dzień w biurze? Zabierz ze sobą porcję witamin i energii, płynącej ze składników F A B X Forever Active Boost. Choć pozbawiony kalorii i cukru, ten orzeźwiający napój energetyzujący natychmiast doda Ci sił i pomoże przejąć kontrolę nad każdym dniem. Co więcej, Twoje optymalne pobudzenie utrzyma się znacznie dłużej, niż przypuszczasz. Bogaty w kofeinę ekstrakt z nasion guarany pomaga zmniejszyć zmęczenie, wpływa na poprawę funkcjonowania mózgu i zwiększenie Twojej wytrzymałości podczas wysiłku fizycznego. Kwas pantotenowy, niacyna oraz witaminy B sześć i B dwanaście przyczyniają się do utrzymania prawidłowego metabolizmu energetycznego oraz do zmniejszenia uczucia zmęczenia i znużenia. Żeńszeń syberyjski wspiera Twój organizm w stanach przemęczenia. Z czymkolwiek dziś się mierzysz, F A B X Forever Active Boost pomoże Ci osiągnąć więcej. Zabierz go ze sobą do torebki, walizki, plecaka albo torby treningowej i bądź pewny, że wystarczy Ci energii na cały dzień. Zaleca się spożywać nie więcej niż jedno opakowanie produktu w ciągu dnia. Podawać schłodzony. Zamów ten produkt.